Witamy Was serdecznie na prezentacji Motorola, gdzie bawimy się nowymi urządzeniami Motorola. To ten sprzęt tutaj, ustawię ładnie kamerę, żeby mi ręce się nie trząsły, to jest czyli telefon, który od strony wizualnej no, mnie z tyłu podoba się najbardziej.
To jest Moto X Play.
Fajne, takie szerokie aluminiowe ramki, kolorowy tył. Oczywiście o kolorowym tyle możecie na razie na polskim rynku zapomnieć, bo telefon będzie podobnie jak wszystkie inne Motorola dostępny w czerni i bieli.
Aczkolwiek klapki powinny być dostępne w przeciągu, przepraszam, w ciągu dwóch tygodni od premiery urządzenia, która ma nastąpić w tym przypadku pod koniec sierpnia. A i cena, na wstępie od razu może powiedzmy, to będzie około tysiąc pięćset czterdzieści dziewięć złotych do tysiąca sześciuset być może max.
Czyli wyższa klasa średnia. No i właśnie e, temat ceny jest dość ciekawy, bo mieliśmy tutaj e, no, rozmowę, czy to jest urządzenie warte tych pieniędzy i zdania są podzielone. To znaczy ja jestem raczej na stanowisku, że to jest wysoko i że to się nie będzie, ten, to urządzenie nie będzie się cieszyło dużą popularnością, ale Bartku, zdaje się, że ty jednak dajesz mu e, szansę.
Daje większe szanse e, niż reszta, ale raczej dlatego, że mm, jeżeli mamy do wyboru e, urządzenie, jeżeli mamy do wyboru urządzenie, e, bo jeżeli chodzi o tę półkę cenową, e, to mówimy albo o telefonach z zeszłego roku lub sprzed dwóch lat, um, które są coraz trudniej dostępne, albo na przykład są to urządzenia, których no my akurat byśmy raczej nie mogli polecić, albo mamy do wyboru urządzenie, które jest nowe, e, będzie dłużej wspierane.
Pokaż go tutaj ładnie.
To jest dla, według mnie istotne, szczególnie jeżeli chodzi o um, Androida, jakby wersję, aktualizację i tak dalej. Um, to chyba wolę mieć e, o takim samym, um, takiej samej specyfikacji sprzętowej, jak nie nawet trochę lepszej, ale częściej aktualizowany i lepiej wspierany model niż z zeszłego roku.
Okej, no właśnie warto wspomnieć o specyfikacji. W środku mamy Qualcomma Snapdragona sześćset piętnaście, zupełnie niezły układ jak na, jak na średnią półkę.
sześćset piętnaście
Mamy ekran H D o przekątnej pięć i pół, Full H D, przepraszam, o przekątnej pięć i pół cala,
Full H D. pięć i pół cala i co jest istotne, jest to ekran, który zajmuje około siedemdziesiąt pięć procent praktycznie e, jakby przedniego panelu.
a nie było siedemdziesiąt pięć przy stylu.
Um, I tu i tu mamy około e, podobną.
Okej, no generalnie
Znaczy w Freestyle jest większa ta proporcja, ale tutaj mamy e, podobnie.
jest nieźle, jest nieźle.
Porównanie, porównanie było do, do pięć i pół calowego iPhone'a, którego oczywiście każdy przebija, e, i, e, i Samsunga Galaxy S sześć. Tu są lepsze proporcje.
Ale pal licho ten ekran. Najważniejszą cechą tego telefonu jest bateria.
Bateria potężna.
trzy tysiące sześćset z haczykiem miliamperogodzin, co przy tych parametrach powinno mu zapewnić naprawdę bardzo przyzwoity czas pracy. A weź go pokaż z boku. Ważne jest też to, ok, nie jest to może najszczuplejsza jednostka w galaktyce, ale, ale z drugiej strony też bez przesady.
Nie, nie jest to zgrabne urządzenie.
Lekko zaokrąglony tył sprawia, że to nie wygląda na klocka. Jest zupełnie, zupełnie fajnym telefonem, no i bardzo...
Nie, przede wszystkim, słuchajcie, przede wszystkim bardzo wygodnie się używa i jeżeli mamy trochę grubsze urządzenie, to widać, to nie jest, nie jest to kobyła, ale to też nie jest um, super cienkie urządzenie, nie jest aż przesadnie grube. Natomiast słuchajcie, no, w tej, e, przy tej grubości otrzymujemy naprawdę sporą baterię, więc coś za coś i uważam, że to jest dobre posunięcie.
Tak, zresztą wszyscy w komentarzach wielokrotnie pisaliście, że woli, wolelibyście urządzenie grubsze z większą baterią.
Po co te Quad H D, po co te cienkie, wszystko jest, co chcecie, tak?
O, więc jest, więc jest. E, Okej. E, Bartku, proszę wstrząsnąć telefonem.
W ten sposób. No to wiemy, to jest stary, stary feature.
Tak. Ale, ale mi się podoba. <laughs> Co?
Jeszcze raz wstrząśniemy i wtedy przechodzi do przedniej kamerki, która jest świetna.
O.
A i w ogóle kamera główna, czyli ta dwudziestojednomegapikselowa, ponoć jest wyśmienita. Jeszcze nie mieliśmy tego za bardzo jak to jest sprawdzić.
My już to ponoć słyszeliśmy wielokrotnie, także uwierzymy, jak przetestujemy.
Dokładnie.
E, anyways, o, powiedziałem tak ładnie po angielsku. E, jakkolwiek, może w ten sposób. E, urządzenie ciekawe, fajnie wyglądające z e, niezłą baterią, kilkoma fajnymi rzeczami. Przede wszystkim fajne jest to, że jest z czystym Androidem i po prostu kilkoma rzeczami od Motorola, które są narzucone na Androida, a nie zamiast.
Tak, bez zbędnych śmieci yy, i są to prze, prze, przeważnie bardzo przydatne funkcje, tak? Czyli yy, mamy tutaj po prostu yy, na przykład Moto Display, tak? Czyli jeżeli weźmiemy telefon do ręki, to pojawią się nam powiadomienia i możemy odblokować yy, telefon bardzo łatwo, nie, nie używając w ogóle yy, przycisku. No i czysty Android to jakby istotą jest to, że działa płynnie, szybko i, i się nie sypie, więc jest dobrze pod tym względem.
No, ale tak naprawdę poczekamy, poczekamy na okazję przetestowania. Prawdopodobnie będzie to z końcem tego miesiąca, bo czekamy, że to urządzenie zadebiutuje na polskim rynku.
Tak.
Zresztą właśnie powinno się pojawić z końcem tego miesiąca. W cenie jeszcze raz między tysiąc pięćset a tysiąc sześćset złotych. No i ma też trafić do oferty operatorów, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Negocjacje podobno trwają. E, Okej, to była e, Motorola Play.
X Play.
Okej. E, a my e, widzimy się następnym razem. Janek Blinstrup.
Bartosz Dół.